Witajcie, moi drodzy, na dzisiejszej lekcji uczymy się zapisywać równania. Tylko zapisywać, rozwiązywać będziemy później. No i teraz tak, jeżeli mamy jakieś zadanie, to w tym zadaniu przeważnie są pewne warunki podane. Pewne warunki i pewna równowaga. Równowaga, która nam stworzy pewne równanie. Wyobrażamy sobie teraz taką wagę szalkową, na której kładziemy z dwóch stron pewne rzeczy. Z jednej strony kładziemy owoce, a z drugiej strony odważniki. Mamy pewną równowagę. No i dokładnie tymi są równania, są pewną równowagą pomiędzy jakimiś zależnościami z liczbami i innymi zależnościami bądź liczbą. Jak zapisać takie równanie? Nasza równowaga to ten stan równości, czyli coś się równa czemuś. I teraz tak, szukamy w naszym zadaniu takich słów kluczy. I takimi słowami kluczami są na przykład wynosi, otrzymamy, równa się, jest równa i tak dalej, i tak dalej. Czyli coś, co właśnie jest dokładnie równe innemu warunkowi. I to dokładnie to słowo, które tutaj mamy, jest tym stanem równości, czyli pokazuje nam pewną równość, co będzie równe czemu. I jak widzimy nawet, tutaj mamy po jednej stronie tego słowa, tutaj mamy stronę lewą, prawda, stronę lewą, na lewo od tego słowa i coś na prawo od tego słowa, zgadza się? No i co my mamy po lewej stronie od tego słowa wynosi? Liczba o 3 większa od x. Z lekcji o wyrażeniach algebraicznych wiemy, że jeżeli coś jest o 3 większe od x, to można to zapisać jako x dodać 3. Czyli ta liczba o 3 większa od x równa się dokładnie tyle, 17. Patrzymy na drugi przykład. Jeżeli liczbę a pomniejszymy dwukrotnie, co oznacza pomniejszenie dwukrotne? Oznacza podzielenie tej liczby przez 2, czyli zapisanie w ten sposób. Albo a podzielić na 2, albo a drugich. I jeżeli właśnie ją dwukrotnie pomniejszymy, otrzymamy 21. Mam dla Was dwa kolejne przykłady, które nie są zapisane w tak oczywisty sposób jak te poprzednie, ale też można sobie właśnie za pomocą równań pewne własności tutaj zapisać. Kasia jest o 4 lata młodsza od swojej siostry, która ma 16 lat. Co prawda zadanie banalne, niekoniecznie musimy równanie do tego zapisywać, bo potrafimy to zrobić w pamięci, ale jednak przećwiczmy sobie, przepraktykujmy sobie te równania. Jeżeli nie znamy wieku Kasi, to wiek Kasi możemy oznaczyć sobie jako x. Wiemy, że Kasia jest o 4 lata młodsza od swojej siostry, czyli gdyby była taka możliwość, że sobie te 4 lata dobierze, czyli do swojego wieku dobierze sobie te 4 lata, to wtedy razem z siostrą miałyby po tyle samo lat, czyli byłaby taka równowaga, czyli miałyby obie po 16 lat. I w ten sposób zapisałam to równanie, żeby policzyć wiek tej naszej Kasi.
Kolejne zadanie. Liczba 70 jest 3 razy mniejsza od liczby k. Czyli liczba k w takim razie jest 3 razy większa od tej 70. A skoro jest od niej 3 razy większa, to żeby były równe, to trzeba ją troszeczkę zmniejszyć. Jak ją zmniejszyć? Trzykrotnie ją zmniejszyć. Czyli jeżeli k dopiero zmniejszyłabym trzykrotnie, to otrzymałabym tą liczbę 70.